Który kolor najfajniejszy? Może do światła trochę, co? Widać czy nie widać? 139 zł. Dzisiaj lecimy zimóweczkę. Patrzcie, jakie to jest wyścielone takim kożuchem grubym. Ach, aż włożę sobie rękę. Jakie ciepłe. I jaka cena w ogóle, petarda. A pod spodem tak się prezentuje. O, jeszcze może tak pokażę? Trochę tu ciemno, nie? I powyżej nawet szaliczek wisi, patrzcie. Jaki ładniutki. Ile to szaliczku? Tak z ciekawości tylko. A to mam cenę. Szaliczek 59 zł. O, takie szaliczki z takim frędzlem. Dobra, lecimy na zimóweczkę. Kozak mnie dzisiaj interesuje. Ale jak będzie botek, to też podniesiemy. Tu jaki? Konkretny. 199. Ewentualnie 179. O, tutaj na zameczek. Taki traktor. Dwie stówki. Ale tego chyba pokazywałam, tak? Nie, nie pokazywałam. Coś mi się... Ale coś mi świta, że gdzieś widziałam podobne. Gdzie widziałyśmy? Babeczki podobnego bucika. Nie wiem, już nie pamiętam. Tutaj taki zamszyk. 229. W sumie 230. O. Tak zbierany. Jak to jest zbierane z tyłu? Zobaczymy. Aha, tutaj po prostu sobie można go dociągnąć. Czy to jest tylko ozdobne? Tu jest gumeczka z tyłu i można sobie dociągnąć. Tak, dobra. Okej. I cisnę to tak jak było. Mhm. Dobra, ale pominęłam... A tu jaki w ogóle? Ja nie wytrzymam. Jakie to jest długie? W sensie. Aż sobie dostawię. Za kolano. O. No mierzyłby, ale to musiałby przyjść bez galotów, nie? <laughs> W sensie, z jakąś rajstopą. Tutaj jest zameczek. Mhm. Ale kolor, ja wiem. Są czarne? Nie, czarnych nie widzę. Cena. To są takie koty, nie? 279 zł. Co myślicie? Która by ubrała? Piszcie. Dobra, poniżej. Taki z taką srebrną owolutką. O. No, z takim srebrnym zdobieniem. 199 zł. To jest, a, to jest takie cienkie, po prostu taka, tutaj u góry skarpeta. Tylko że skórzana, nie? Czy tam ala jakaś taka skórzana. Zameczek. Nie no, za 200, za dwie stówki to chyba nie będzie skóra, nie? Dobra, lecimy dalej. To jest poniżej to samo. Takie szybciutkie 10 minutek. Tutaj też skarpeta. 179, ale obcas petarda. Patrzcie. To jest na całym takim spodzie wylewanym, tak. I ten spód może być wygodny. Już wam pokażę. O, taka długość.
Lekko ocieplane, nie? 180. Zamszyk z takim obcasikiem i z takim złotem. 180. Jak ty się prezentujesz tutaj? Jest zameczek, jest. O. Dobra, tutaj taki ala kowbojek trochę. W sensie tutaj to powyżej wykończenia. 180 również. Cienka podeszwa, cienka. Dwie stówki. Zamek od góry do dołu. O, taki lubię najbardziej. Fajnie się wkłada, szybko. Dwie stówki. Te złote są jeszcze srebrne. Czy to jest złoto? Czekajcie, złoto? Babo, złoto. Dobra, nie było tematu. I jeszcze coś takiego na takim słupeczku. Również 199 zł. No to trochę kozaczka, a nie, to jest to samo, babo, co to żeś kręciła. No dobra, nie było tematu. To troszkę kozaczka jest, ale nie ma za dużo jeszcze kozaka w CCC. To co, lecimy trochę na botek. Tam widzę fajny botek, ale botki już robiłam przegląd wcześniej, ale no wszystkich na pewno nie pokazałam, nie? No to w sumie tutaj może polecimy jakiś taki zamszowy. 159 zł. Takie pokazywałam podobne białe i chyba srebrne, złote, tak. To tutaj jeszcze taki kremik 170 i resztę tutaj znamy. Dobra, to gdzie lecimy? A tutaj jaka petarda, patrzcie na obcasiku. Dwie stówki. O. Ładny obcasik, taki po prostu do latania. Ewentualnie taki brązik. Co myślicie? I krótszy, taka skarpeta cienka. 149 zł. Sexy, sexy, sexy babeczki. Okej, jeszcze ten. Widzę, że jest czarny. On jest tutaj tak fajnie przeszyty. Widać to? Nie wiem, czy to będzie widać. Ale będzie petarda wyglądać na stopie. Na pewno, na pewno, na pewno. Ewentualnie jeszcze mamy lakierek. Lakierek 219. O, fajny ten lakierek, co? Mierzyłabym go. Ale dzisiaj nie mierzę. Namierzymy sobie, przyjdziemy. Tak po prostu typowo namierzymy, co? O, niezłe. Naprawdę, podoba mi się. Jeszcze jest coś takiego. 124 zł i to jest akurat na przecenie. W ogóle jest jakaś promka. CCC kup 4, nie, czwarta gratis, trzecia 50%, a druga 25% niżej, tak? Jakoś tak. Dobra, idę jeszcze. Gdzie jeszcze idę? Na lewo. Gumiaczki. Stówka. O, takie. Te też stówka? Czy to już inaczej? Gdzie tu jest cena? Też stówka. Patrzcie, jaki wybór w ogóle w kolorach. O, te 80.
Mhm. I jeszcze takie bordo. Też stówka. Który najfajniejszy? Nie wiem, nie wiem. A te zauważyłam, że jeszcze są czarne. O. No okej. Dobra, to gumiak zrobiony. Co jeszcze chcemy? Torebeczki? Nie, torebek nie chcemy, bo tu ciężko te metki się szuka. Jaki pasek w ogóle, jaka petarda, jaki błysk, jaki brylant. Matko jedyna. Ile to? 70 zł. No dobra. Tu jakiś taki sznurkowy? No, no, no. Niezły, co? A ten ile? Tatra na paskach przepadnie. Nie, no dobra, już idziemy na bucik. Tak na chwilkę tylko. No. 14 zł, serio? Już naprawdę. Czyli tu trzeba przegrzebać te paseczki. Są różne fajne okazje. Dobra, lecimy bucik. Cena jest gdzieś tutaj poniżej, bo nie chcę się szukać na tych metkach. 159. Ewentualnie coś takiego. 179. I aha, jest lakierek ewentualnie po prostu. Macik. Też w tej samej cenie. Mhm. Jakiś plecaczek. Ale nie, dobra, nie szukam tych metek. Leć bucika. Taki zwykły po prostu botek za 150, 160 i ten tutaj 150. I co? I lecimy tam, chodźcie. Tu jaka torebeczka. O ja, też fajna, nie? 89 zł. Aha, bo tego pokazywałam. To jest ten łączony z dwóch łańcuchów. Do tego też torbę pokazywałam ostatnio na przeglądzie. Możecie sobie wrócić. Przegląd mocno aktualny. CCC nawet dwa. Kowbojek. Myślę o takim kowbojku, wiecie? Tylko nie wiem, czy właśnie taki krótszy czy dłuższy sobie strzelić. Ile on? 139 zł. Takie zwyklaczki 160. Jeszcze krótszy 150. O, a tutaj w ogóle. Ale ja wiem, taki biały. To jest taki szaro-biały, taka brudna biel. 150 zł, tak. Jeszcze coś takiego. Czarnego coś kojarzę, że pokazywałam. No. 139 i 139. Dobra, zmieniamy alejkę. Gdzie lecimy? A może tutaj? To na takich słupkach 149 zł. Na zameczek. Mhm. Fajny obcas. Dwie stówki. Mierzyłabym go. I tam powyżej to jest to samo, to nie? Taka półskarpeta. 169. O. I lecę tam.
129. Wygodny na pewno taki obcasik, są jeszcze czarne. O. Ewentualnie, a nie, te pokazywałam, to nie, te pokazywałam. Tak, to tutaj znamy babo. Dobra, to idę dalej. O, widzę fajnego bucika, patrzcie. Och, ładniutki. Ile to ty kosztujesz? 149 zł. Taki, ewentualnie taka skarpeta. 170, no 169, nie? Albo coś takiego, aha, to jest ten, nie, to jest inny. Jest, o, taka różnica. 149 zł. Dobra. I kończę, co? Kozaczek przepatrzony, także przyjdziemy sobie za jakiś czas. Dzięki, że byliście, do następnego. Cześć.